Witam, z tej strony Venom w serii SnowRunner poradnik, w której omawiam po kolei każdy sprzęt, ciężarówkę czy samochód dostępny w tej grze. Oczywiście chodzi tutaj o plusy, minusy, wady, zalety. Co mi się podoba, co uważam za złe, a co dobre w danym sprzęcie, po oczywiście dosyć długim stażu w tej grze. No i teraz na celownik mamy takie autko jak Pacific P12. Od razu mówię, może to trochę uprzedzone z mojej strony, aczkolwiek to nie jest tylko zdanie moje raczej, a także mojego kolegi, z którym spędziłem już parę ładnych godzin w tej grze i użytkowaliśmy ten samochód niejednokrotnie. A więc tak, podstawowe rzeczy to standardowo omówienie AWD i blokada dyferencjału. Jeśli wszystko jest odblokowane, to ciężarówka posiada jedno i drugie. Blokada dyferencjału jest na stałe, AWD jest załączane ręcznie, czyli można włączyć, można wyłączyć. Wiadomo, że jeśli jest taka opcja wyłączenia, to na trasie jakiejś łatwiej to jest mniejsze spalanie, więc można sobie na to pozwolić, bo jak są trudniejsze tereny, gdzie nie ma dostępu do paliwa, no to funkcja przydaje się. No w trudniejszych to niestety już nie przejdzie, bo nie przejedziemy, tak? No i cóż, no. Nie wiem, czy to już nie będą wszystkie chyba plusy tej ciężarówki, bo jeśli chodzi o minusy, to niestety, ale ta ciężarówka ma bardzo wolne przyspieszenie, jak już widać nawet bez obciążenia, jak się zbiera. I dużym, bardzo, bardzo dużym minusem jest to, że jeśli ktoś jeździ na automatycznej skrzyni biegów cały czas, to jeśli jest pod górkę, to ta ciężarówka bardzo często po prostu zatrzymuje się, żeby zredukować później na jedynkę. Ten problem może nie jest taki duży, jeśli ktoś używa ręcznie zmiany biegów i sam tym manewruje, ale też po prostu ona nie ma mocy, jeśli chodzi o podjeżdżanie pod większe wzniesienia, a już z cięższym towarem, czy z czymś większym, to samo. Są problemy i to bardzo duże. Jeśli chodzi o opcję przejeżdżenia przez błota i śnieg, to powiem tak, do błota ta ciężarówka jest dosyć słaba.
Do śniegu jest bardzo słaba. Jeśli chodzi o wywrotność tej ciężarówki, to też jest dosyć duża. Nie wiem, może dlatego, że ona jest dosyć długa, ale też są takie ciężarówki, które są długie i są stabilne raczej, nie da się nimi tak często wywracać jak tą. No i co jeszcze tu mogę powiedzieć na temat tej ciężarówki? Jeśli chodzi o uszkodzenia, no to tu jest trochę lepiej, aczkolwiek też łatwo jest ją uszkodzić. Ma dosyć niski tutaj przód, który można zaryć prosto w kamień czy w skałę jakąś i też dochodzi uszkodzenie. Tak jak tutaj widać. Ale jest to mniej niż na przykład w przypadku trochę takich samochodów, które skakają, że tak powiem, po nierównościach. No i co, teraz przejdziemy do garażu, omówimy dodatki i modyfikacje. A więc tak, no i cena tej ciężarówki jest też dosyć duża, bo kosztuje podstawowa wersja przeszło 128, chyba 120 tysięcy jakoś tak. Silnik oczywiście najmocniejszy jest ten, ale chyba ten, tak, dobrze mówię, ten, który jest zamontowany, ale niestety jak widać przy tym silniku moc do masy jest A minus, co jest bardzo tragiczne, tak jak mówiłem, że ciężarówka się bardzo wolno zbiera i ma problemy w ogóle z większymi prędkościami i często redukuje pod górkę. Skrzynia biegów oczywiście też jest zaawansowana przy wyższym spalaniu. Co za tym idzie, można powajchować biegami low minus, low plus, low neutral, ale no wiadomo, że większe spalanie wtedy jest. Zawieszenie jest tylko fabryczne, nie można jej podnieść, aczkolwiek chyba jakby dało radę ją jeszcze do góry podnieść, to wtedy już w ogóle można byłoby zaliczać gleby z wyższymi towarami. No i opony oczywiście, tak jak mówiłem, wszystkie wersje są, ale no niestety, pomimo tego, że jest opona błotna, jest opona z łańcuchami, moim zdaniem jest bardzo słaba ta ciężarówka w błocie, a jeszcze gorzej zachowuje się w śniegu. Mówię to, bo to jest opinia moja i mojego kolegi, także na pewno się przekonalibyście, czy przekonaliście, jak używaliście tej ciężarówki, że no po prostu ja pożegnałem się i chyba jedynym dużym plusem tej ciężarówki jest to, że można ją w każdej chwili sprzedać, czy się odblokowało za darmo, czy się ją kupiło.
i odzyskać pieniądze. Wyciągarka standardowo, tak jak we wszystkich, długa, zaawansowana i dwusilnikowa. No koło zapasowe to wiadomo. No i ramy teraz. Tu jest trochę biedniej niż w większości ciężarówek, aczkolwiek praktycznie podstawowe rzeczy jednak tutaj są. Ciężki żuraw oczywiście jest, przód transportera kłód do długich kłód przy dokupieniu w sklepie z przyczepami, przyczepy do załadunku długich kłód, żuraw do załadunku kłód też jest, średnia rama do średnich kłód z możliwością doczepienia oczywiście przyczepy też, jak się kupi w tym samym miejscu, w sklepie z przyczepami, też na średnie, czyli można przewozić dwa razy średnie kłody za jednym razem, aczkolwiek to jest, mówiłem, że ta ciężarówka jest słaba, więc dużo problemów na pewno sprawi z takim transportem. Krótka rama do transportu krótkich kłód, oczywiście rzadko używana. Dodatek serwisowy, to jest, tak jak mówiłem już niejednokrotnie, bardzo fajna sprawa i często używana przeze mnie. Moduł wykrywaczy metalu to jest rzadkość, ale jest. Zbiornik paliwa oczywiście standardowo jest. I platforma załadunkowa z rampą do transportu jakichś mniejszych rzeczy też jest. No i siodło wysokie jest, ale niskiego nie ma. No cóż, no i nie posiada tutaj niestety burty, która jest dosyć często używana do transportu bardzo dużej ilości towarów. No i to jest chyba, jeśli chodzi o dodatki, największy minus. No i tyle chyba, jeśli chodzi o tą ciężarówkę. Zbiornik jest paliwa dosyć duży, bo jest 350 litrów. Spalanie jest dosyć spore, ale w związku z tym, że właśnie zbiornik jest duży, to nie ma w tym wypadku akurat tragedii. A jeśli chodzi o tą ciężarówkę, to chyba wszystko. Także jeśli Wam się podobało... A, no i nie powiedziałem, że czy polecam tą ciężarówkę. Nie, niestety nie polecam tej ciężarówki. Jeśli Wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i zapraszam do następnego odcinka. Cześć!